Dzień dobry, nazywam się Jacek Mroczek, witam wszystkich na moim kanale YouTube'owym, kanale Gry Słów, czyli mojej firmy, gdzie zajmujemy się kwestiami komunikacji. Po pierwsze zwracam się do maturzystów i do rodziców maturzystów, a także licealistów, którzy z tą maturą będą się mierzyć. Uczniowie technikum też, żeby nie było. Wiem, że denerwujecie się wystąpieniami publicznymi, wiem, że nie lubicie takich sytuacji, część z Was wręcz ucieka przed nimi do toalet, o czym słyszałem. Inni z kolei załatwiają sobie zwolnienia u psychologów. No wszystko fajnie, ale za chwilę będą ustne matury, potem mogą być ustne egzaminy na studia, na studiach ustne odpowiedzi, a w dorosłym życiu to jest całkowicie normalna zdolność. Ktoś będzie chciał mieć rozmowę o pracę, no to będzie musiał porozmawiać, opowiedzieć o sobie. Ja też miałem z tym kłopot, nie lubiłem takich sytuacji w liceum. Bardzo wiele czasu spędziłem na tym, żeby się z tym mierzyć, bo czułem się niesprawiedliwie. Ktoś wie mniej, a na lekcji wypada lepiej ode mnie. Ja po prostu nie byłem w stanie przełamać bariery stresu. Nauczyłem się tego i teraz mogę Wam tę wiedzę przekazać. Od kilkunastu lat prowadzę zajęcia dla młodzieży i dla dorosłych. Uczę budowania prezentacji, skutecznych wystąpień publicznych. Zapraszam Was serdecznie na warsztaty, na których nauczycie się tego, jak redukować swój stres, w jaki sposób, nie bojąc się, budować fajne wypowiedzi, w jaki sposób zwyczajnie bawić się taką sytuacją i nie traktować tego jak stawanie przed francuską gilotyną. Zapraszam jeszcze raz, Jacek Mroczek.